To już trzeci kongres Młodzieżowych Drużyn Pożarniczych, organizowany wspólnie przez Sejmik Młodzieżowy Województwa Śląskiego i Oddział Wojewódzki Ochotniczych Straży Pożarnych przy wsparciu, bardzo dużym wsparciu samorządu województwa śląskiego. Ja chciałem bardzo podziękować za współpracę właśnie prezesowi Henrykowi Kiepurze, bo od paru lat ta współpraca przebiegała świetnie, perfekcyjnie. Samorząd województwa śląskiego, będąc, czując się odpowiedzialnym za bezpieczeństwo wszystkich naszych mieszkańców, przeznacza znaczne środki na doposażenie Ochotniczych Straży Pożarnych, Państwowej Straży Pożarnej, ale również dbamy o szkolenie, o przygotowanie takie też i mentalne strażaków naszych, a tak jak widzimy dzisiaj młodzieżowy, młodzieżowych drużyn pożarniczych, które są narybkiem do Ochotniczych Straży Pożarnych, możemy czuć się bezpiecznie, że te zmiany pokoleniowe następ-, następują powoli, delikatnie. Te, ci młodzi adepci wchodzą w te mandry Ochotniczych Straży Pożarnych i niesienia pomocy drugim osobom.
Najważniejsze, że to młodzi ludzie wymyślili ten kongres. Członkowie Młodzieżowego Sejmiku Województwa Śląskiego cztery lata temu pojawił się pomysł i trzy lata temu zorganizowaliśmy pierwszy kongres rozwojowy Młodzieżowych Drużyn Pożarniczych. Od razu tutaj na Stadionie Śląskim, piękne, kultowe miejsce, młodzież tutaj chętnie przyjeżdża. Z roku na rok coraz większa impreza. To tylko świadczy, że to był dobry pomysł i ma to bardzo dobry wpływ na rozwój drużyn młodzieżowych w województwie śląskim. Kongres, aby mógł być w takiej formie i w tym miejscu, potrzebna jest współpraca kilku instytucji, przede wszystkim Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, Zarządu Wojewódzkiego, Młodzieżowego Sejmiku, jeszcze raz podkreślę, bo to oni byli pomysłodawcą, Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej, ale są instytucje wspierające, Urząd Marszałkowski, Marszałek Województwa Śląskiego, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i inne instytucje, które wspierają jako sponsorzy tą ideę.
Nie tylko dla samego funduszu, ale wydaje się dla wszystkich mieszkańców województwa śląskiego. Trzeci Kongres Rozwojowy Młodzieżowych Drużyn Pożarniczych Województwa Śląskiego to piękny przykład, jak można budować tożsamość lokalnych społeczności w oparciu o ideę pożarnictwa. Młodzi strażacy, młodzi adepci pożarnictwa dzisiaj będą właśnie rozmawiać, w jaki sposób przygotować się do tej roli, gdzie będą dbać o nasze bezpieczeństwo, nasze zdrowie, a niejednokrotnie życie. Fundusz jako partner zarówno ochotniczych straży pożarnych nie zapomina również o młodym pokoleniu. Corocznie wspieramy młodzieżowe drużyny pożarnicze wsparciem na zakup umundurowania, na zakup sprzętu do ćwiczeń, więc to jest to realne wsparcie, bo jak wiemy, nie tylko na bezpieczeństwo, ale również troska o środowisko, bo poważne awarie środowiskowe, które przytrafiają się na, w naszym regionie, Chociażby wspominając różnego rodzaju pożary, wypływ substancji niebezpiecznych, czy też powodzie jako kataklizmy, które nas spotykają, to właśnie strażacy są na pierwszej linii frontu i to oni pierwsi są, ratują nasze zdrowie, mienie, a nawet życie, tak jak powiedziałem, ludzkie, więc nie mogło zabraknąć Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.
Samorząd województwa śląskiego corocznie przeznacza co najmniej cztery miliony złotych na wsparcie dla ochotniczych straży pożarnych, a tutaj news, dzisiaj właśnie od czternastego listopada uruchomiliśmy dwa nabory wniosków właśnie dla ochotniczych straży pożarnych. Jeden skierowany dla gminy popowodziowych tak zwanych, a drugi dla wszystkich różnych innych. To w sumie ponad sto cztery miliony złotych, to bardzo dużo środków właśnie na zakup samochodów bojowych, na zakup wyposażenia i na zakup tak, aby ochotnicze straże pożarne właśnie wtedy, kiedy potrzeba, będą, będą przygotowane, będą mogły nieść pomoc.
Żyjemy w takich czasach, że bezpieczeństwo jest odmieniane przez wszystkie przypadki. Wydaje się, że bezpieczeństwo mieszkańców naszych lokalnych wspólnot jest najważniejsze. I tutaj nie ma podziału na instytucje, czy to samorządowe, gminne, powiatowe, wojewódzkie, czy instytucje związane z ochroną środowiska, czy jakiekolwiek inne. Najważniejsze jest właśnie bezpieczeństwo mieszkańców lokalnych wspólnot z troską o środowisko, bo to w naszym przypadku jest bardzo ważne. Cieszymy się z tej współpracy, jesteśmy w dalszym ciągu partnerem i deklaruję, że będziemy wspierać Ochotnicze Straże Pożarne oraz Państwową Straż Pożarną, bo wielu właśnie tych młodych adeptów, wielu strażaków ochotników w kolei życia wstępuje w szeregi Państwowej Straży Pożarnej i już zawodowo dba właśnie o nasze bezpieczeństwo.
Kiedy trzy lata temu rozpoczynaliśmy ten kongres, myśleliśmy przede wszystkim o tym obszarze pożarnictwa, niesienia pomocy, udziału w akcjach, w szkoleniu. Natomiast teraz po tym, co dzieje się w związku z wojną na Ukrainie, po tym, jakie inicjatywy podejmuje Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, Ministerstwo Obrony Narodowej, czy nawet Ministerstwo Edukacji, wspólna akcja z MON-em, Edukacja z Wojskiem, ten kongres i młodzieżowe drużyny pożarnicze to jest też element budowy odporności społecznej, przygotowywania na różnego rodzaju zdarzenia kryzysowe. I to tylko potwierdza, że to był dobry kierunek, jaki podjęliśmy cztery lata temu.